Where are you from? Moje pierwsze zderzenie z Kairem było łagodnym zderzeniem z Zamalkiem, bo trzeba zrazu oddzielić od siebie te dwa miejsca, mimo że to drugie jest częścią pierwszego. Zamalek bowiem to śródmiejska dzielnica Kairu, położona na wyspie Gezira na Nilu. Po arabsku Jazira, czyli Gezira, znaczy wyspa. Tu w Kairze jest kilka takich wysp, ale ta jest bodaj najpiękniejsza i najmilsza mojemu sercu. Dookoła tej wyspy cumują rzędem kolorowe barki o wymyślnych kształtach, przypominające czasem domy wiktoriańskie. To rzeczywiście były kiedyś domy, jeszcze za czasów krótkiego brytyjskiego panowania w Egipcie. W latach 50. ubiegłego wieku, po dojściu do władzy generała Nasera, barki domy ulegały powolnej degradacji i zniszczeniu. Obecnie jednak, już w XXI wieku, co bogatsi i błyskotliwiej myślący Kairczycy, a także mnóstwo artystów zaczęli kupować owe barki i je odnawiać. Mieszkają na nich teraz jak w luksusowych apartamentach, ale też mają swoje restauracje, pracownie czy atelier. Zamalek to, można pokusić się o stwierdzenie, jedna z centralnych dzielnic egipskiej stolicy, ale też i odbiegająca charakterem od reszty miasta. Warszawiacy zrozumieją to od razu, kiedy Zamalek porównam do Saskiej Kępy. Nie wszyscy jednak jesteśmy warszawiakami i może to dobrze. Przyjdzie mi więc z przyjemnością w dwóch słowach opisać naturę kairskiej Saskiej Kępy. Zamalek to wciąż dość zielony kwartał, zamknięty nie tylko przez otaczające go wody Nilu, ale też w swoim europejskim charakterze. Tu mają siedziby ambasady i konsulaty. Tu zachwycają urodą ciche, małe willowe uliczki, tu jest park akwarium Grotto Garden, gdzie często spotykają się zakochani. Ten wyjątkowy ogród botaniczny jest pełen sztucznych grot i zakamarków, pośród których